Cześć kochani, dzień dobry, witam Was w kolejnym zrapingu. Jest środa rano, a ja mam przed sobą tutaj sześć zdrapek, pięć za dziesięć złotych i dwa razy dolary. I jest tu mega pensja, pięćset tysięcy w diamentach, boom, siedem siedem siedem, codziennie tysiąc i James Bond, nie czas umierać. Zaczynamy od dolarów i w tej zdrapce nie udało mi się niestety jeszcze nic wygrać. Miejmy nadzieję, że tym razem będzie inaczej. A nasze wygrywające to dwa, osiem, dwadzieścia cztery i trzy. I zaczynamy szukać. Mamy piętnaście, trzydzieści, cztery, czternaście, dwadzieścia trzy, siedemnaście, dziewiętnaście, siedem, sześć i ostatni jest jeden, czyli pierwszy dolar pusty. Przechodzimy do następnego o numerze piętnastym. trzydzieści jeden, piętnaście, dwadzieścia sześć i dwadzieścia trzy i szukamy. Mamy dwadzieścia osiem, osiem, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dwa i jest worek trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzynaście, szesnaście i, i worek. Patrzcie, dwa worki mamy. To czyli dycha jest, albo i więcej. No to sprawdźmy, co tu mamy. pięć złotych i pięć złotych, czyli dycha jest. Dwa dolary się zwróciły. Dobrze, super. Przechodzimy do następnej zdrapki i to jest James Bond, nie czas umierać. Zaczynamy od bonusu i w bonusie tradycyjnie mamy zero złotych, a wygrywają dziewiętnaście, trzynaście, trzydzieści, czternaście i dwadzieścia siedem. I zaczynamy, kochani, szukać, co nam tutaj dali. dwanaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć, jedenaście, osiemnaście, dwadzieścia cztery, piętnaście, dwadzieścia jeden, szesnaście, dwadzieścia jeden, dwanaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy i piętnaście, czyli James Bond jak zwykle pusty. Także bierzemy się za, bierzemy się za codziennie tysiąc o numerze piątym i może tym razem coś tu wpadnie. Mamy jeden, czterdzieści pięć, trzydzieści pięć, sześć i szesnaście. I kochani, szukamy trzysta sześćdziesiąt pięć dni, dwadzieścia dwa, czterdzieści siedem, siedemnaście, dwadzieścia osiem, trzydzieści dwa, czterdzieści trzy, trzydzieści jeden, czterdzieści cztery, siedem i mamy, kochani, czterdzieści pięć, czyli jedna wygrana już jest w środku, jedenaście, dwadzieścia trzy, czterdzieści sześć, piętnaście, dziewięć, osiem, pięć, osiemnaście i ostatnie jest dwadzieścia cztery. Sprawdzamy, co mamy po czterdzieści pięć i jest to dwadzieścia złotych. Patrzcie, super. Codziennie tysiąc dało nam dwadzieścia złotych. No oby to nie był koniec. Boom siedem siedem siedem. Gra pierwsza, wiśnia, monety i serce. Gra druga, worek, złoto i jabłko. Gra trzecia, cytryna, korona i bank. Gra czwarta, gwiazda, garniec i banany. Gra piąta, monety, podkowa i winogron. Gra szósta, kończyna, garniec i dzwon.
Gra siódma, kończyna, banany i pierścień. Gra ósma, diament, worek i podkowa. Gra dziewiąta, serce, pik i pomarańcza. Gra dziesiąta, banknot, arbuz i winogron. Gra jedenasta, wiśnia, ananas i złoto. I zostały trzy gry. Cytryna, pomarańcz i bank, diament, ananas i pierścień. I ostatnia gra, jabłko, pik i korona. No niestety, boom w boom siedemset siedemdziesiąt siedem niestety nie będzie. No ale co zrobić? Przechodzimy do następnej zdrapki. pięćset tysięcy w diamentach. Mamy trzydzieści dwa, dwanaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia siedem i trzydzieści siedem. Zaczynamy szukanie wygranych. szesnaście, trzydzieści jeden, cztery, siedemnaście, dwadzieścia sześć, dziewiętnaście, czternaście, trzydzieści pięć, siedem, trzydzieści osiem, patrzcie ile boczniaków, dwadzieścia osiem, dwa, trzydzieści dziewięć, osiem, dwadzieścia dwa, trzydzieści, dwadzieścia cztery, jedenaście, trzydzieści cztery i ostatnie jest dwadzieścia jeden. No niestety również pięćset tysięcy w diamentach nam tutaj niczym nie posypało. Ostatnia zdrapka, jest to mega pensja. I kochani wygrywają trzydzieści dziewięć, osiem, dwanaście, cztery i dwadzieścia pięć. I szukamy. Mamy trzydzieści sześć, trzydzieści jeden, osiemnaście, jeden, trzy, czternaście, czterdzieści trzy, dwadzieścia dziewięć, dziewiętnaście.
czterdzieści, mega pensja, czterdzieści jeden, sześć, trzydzieści dwa, szesnaście, siedem, dwadzieścia siedem, dwa, dwadzieścia sześć i ostatnie jest dziewięć. No niestety w megapensji również nic nam nie dali, no ale na sześćdziesiąt złotych, kochani, połowę udało nam się wyciągnąć z powrotem. I jest to w codziennie tysiąc czterdzieści, numer czterdzieści pięć i dwadzieścia złotych i w dolarach dyszka. Także połowa, połowa wkładu się zwróciła. No, nie jest źle, mogłoby być lepiej, ale jest spoko. Kochani, dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam na kolejny odcinek popołudniowy, Ekstra Linie i Krzyżówka X X L. A teraz będę się z Wami już żegnać. Dziękuję za wszystko, dzięki za, dzięki za lajki, dzięki za łapki w górę, dzięki za komentarze i subskrypcje. Do potem, pa!